Czasem chce się do człowieka, kiedy szczęścia brak, kiedy na nas nikt nie czeka albo byle jak. Czasem chce się do człowieka, gdy się jest na dnie. Film nie pomaga, książka to blaga, nie, nie. Nie pomoże żaden lekarz ani głupia złość. Musi nadejść taki ktoś, kto chce też do człowieka. Lepszy jest niż ty i otworzy tobie drzwi. Czasem chce się do człowieka, kiedy szczęścia brak, kiedy na nas nikt nie czeka albo byle jak. Tym pięknym wierszem Agnieszki Osieckiej witam Państwa na inauguracji działalności Stowarzyszenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku przy Dąbrowskim Domu Kultury. Uniwersytety Trzeciego Wieku powstały z myślą o osobach, które przeważnie zakończyły pracę zawodową i nie mogą odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Często czują się niepotrzebni, samotni, brak im motywacji do życia. Dlatego też myśl przewodnia naszej działalności to być bliżej człowieka. Uniwersytet Trzeciego Wieku daje możliwość rozwoju intelektualnego, integracji ze środowiskiem oraz poprawę jakości życia. Ważność problemów osób starszych dostrzegł Senat Rzeczpospolitej Polskiej i ustanowił rok dwa tysiące dwunasty rokiem Uniwersytetów Trzeciego Wieku. Patronat nad obchodami objęła pierwsza dama Rzeczpospolitej Polskiej pani Anna Komorowska. Nasz uniwersytet dopiero rozpoczyna swoją działalność. Mamy już sześćdziesięciu sześciu słuchaczy i liczba ta ciągle się zwiększa. Program działalności, który opracowaliśmy na pierwszy semestr, jest dostosowany do zgłoszonych przez słuchaczy potrzeb. W programie nauczania przewidziane są wykłady między innymi z historii ogólnej, z historii Dąbrowy Tarnowskiej, z literatury, religioznawstwa, profilaktyki zdrowia, psychologii, prawa. Słuchacze będą mogli skorzystać również z dodatkowych zajęć, jak ćwiczenia rehabilitacyjne w wodzie, ćwiczenia rehabilitacyjne na sali gimnastycznej. Mamy również szeroką ofertę kulturalną. Bilety na seanse filmowe, transmisje spektakli operowych i baletowych będą po promocyjnej cenie. Dla słuchaczy uniwersytetu raz w miesiącu będą wyświetlane filmy z klasyki filmowej. Planowane są również wycieczki krajoznawczo-turystyczne. Pragniemy, aby czas spędzony na uniwersytecie był czasem zdobywania nowej, ciekawej wiedzy, rozwijania i pogłębiania zainteresowań, a zarazem nawiązania nowych przyjaźni, czyli znalezieniem drugiego człowieka.
Wszystkim, którzy pomogli nam utworzyć Uniwersytet Trzeciego Wieku, a więc otworzyć nam drzwi, chciałabym serdecznie podziękować. Szczególne podziękowania należą się panu burmistrzowi miasta Dąbrowy Tarnowskiej, panu Stanisławowi Początkowi, za wsparcie inicjatywy utworzenia naszego uniwersytetu, za zwołanie zebrania założycielskiego, pomoc prawną, udostępnianie nam sali obrad, za stworzenie nam możliwości do korzystania z gminnych obiektów sportowych i bieżącą, nawet materialną pomoc. Dyrektorowi Dąbrowskiego Domu Kultury, panu Pawłowi Chojnowskiemu, dziękujemy za przyjęcie nas w struktury Dąbrowskiego Domu Kultury. Dzięki temu mamy możliwość korzystać bezpłatnie z pomieszczeń placówki, za zaproponowanie nam szerokiej oferty kulturalnej i za wszechstronną bieżącą pomoc. Dziękuję pani Marii Kanior za jej pośrednictwem wszystkim członkom i pracownikom Stowarzyszenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku przy Małopolskiej Wyższej Szkole Ekonomicznej w Tarnowie za podzielenie się z nami swoim doświadczeniem z prowadzenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Dziękuję wszystkim wykładowcom, którzy zgodzili się wygłosić bezpłatnie wykłady w pierwszym naszym semestrze. Dziękuję pani Sabinie Hałuń za pomoc prawną. Dziękuję panu Jarosławowi Gęzie, który zaprojektował logo naszego stowarzyszenia i wydrukował nam legitymacje członkowskie. I dziękuję wszystkim pracownikom Starostwa Powiatowego, Urzędu Miasta Dąbrowy Tarnowskiej, pracownikom Dąbrowskiego Domu Kultury, którzy pomagali nam w różnych sprawach. Dziękuję wszystkim tym, których nie wymieniłam, a którzy okazali nam pomoc i życzliwość. Szczególne podziękowania należą się członkom zarządu naszego stowarzyszenia, moim zastępcom pani Małgorzacie Majchrowicz i panu Januszowi Marusakowi, sekretarzowi pani Marii Gdowskiej, skarbnikowi pani Halinie Barabasz. To dzięki ich wielkiemu zaangażowaniu i determinacji mogliśmy doprowadzić w tak krótkim czasie do inauguracji działalności Uniwersytetu Trzeciego Wieku przy Dąbrowskim Domu Kultury. Kończąc, chciałabym nawiązać do przytoczonego przeze mnie wiersza. Drzwi zostały nam otwarte i teraz tylko od nas będzie zależało, na jak długo. A teraz chcielibyśmy wręczyć symbolicznie cztery legitymacje studenckie. Poproszę pana Janusza Marusaka. Nie będziemy wręczać wszystkim, reszta członków otrzyma po y, części oficjalnej, a teraz symbolicznie. Prosimy panią na, na, tutaj na scenę, panią, panią Joannę Polońską. Czy jest pani Polońska? Bardzo prosimy. Najmłodszy nasz słuchacz.
Prosimy pani, pana Kazimierza Sitko. Widziałam, że jest. To jest najstarszy nasz słuchacz na razie. I prosimy jeszcze dwie osoby, które są wiekowo tak po środku. Panią Bogusławę Bociek i pana Stanisława Początka.
Ten środek jest.
Jest taki trzeci dwa i pół wieku, co?
Życzymy, żeby była zadowolona.
Legitymacja numer jeden.